Anna Śliwińska, jesień. Szepnął raz świerg do sosny. Słyszałeś, co ptaki doniosły? Przysięgam na igły zielone, że jesień idzie w tę stronę. Podobno piękna to pani i niesie kosze z jabłkami. Widziano ją w parku nad rzeką. Jesień, jesień już niedaleko. A więc na baczność stanął cały las przydrożny. Wypieły dumnie piersi świerki, wyprostowały się sosny i rzekły smukłe, wysokie, do malutkiego dębu. Ciebie nie zauważy, zbyt mało liczysz metrów. Dąb spuścił smutne gałązki, świerki i sosny się śmiały, że jest on tak bardzo nieduży, że jest on po prostu mały. A gdy przyszła jesień, skłoniły się niedbale i powiedziały dostojnie Dorównujemy twej chwale. Lecz jesień je minęła, bez szeptu, bez słowa. Skłoniła się przed dębem, oddała mu swe złota, ozłociła mu listki, a gdy przyszła pora, ruszyła dalej, przed siebie, ruszyła dalej na pola. Świerki i sosny patrzyły zdumione. One zostały zwyczajnie zielone. Czytał oczywiście Tata Mariusz, czyli Mariusz Rzepka. Jeśli podoba Ci się to, co robię, wpisz w Google krzyżyk Tata Mariusz i wybierz najwygodniejszą ścieżkę do pozostania na bieżąco. Ilisku, dzięki, że jesteś i do usłyszenia.